Hej, nazywam się Magdalena Tomalak, witam zodiakalne barany w czytaniu na kwiecień dwa tysiące dwudziesty czwarty. Zobaczymy, jaką ogólną energię macie w tym miesiącu, jakie macie samopoczucie w tym miesiącu. Mamy kartę magii, karta gwiazda, mhm, karta cesarz i karta wieża. Ok, więc wygląda mi na to, że albo już wydarzyło się coś, jakaś sytuacja, albo takie mm, zdanie sobie sprawy, w sensie jakaś sytuacja, dzięki której zdaliście sobie sprawę, że nie wykorzystujecie swojego potencjału, albo nie wykorzystujecie po prostu umiejętności, które macie, albo czasu, który macie, mm, że stać was na więcej. E, więc no albo w wyniku jakiejś sytuacji konkretnej, która wami trochę wstrząsnęła i wam to pokazała, może ktoś wam coś powiedział, zwrócił e, uwagę na to, albo, e, no bo czasami sami sobie myślimy o swoim życiu i dochodzimy do, do, do takich wniosków. I stąd przychodzi taki impuls do tego, że kurczę, no miałem, miałam jakieś tutaj swoje marzenia, chciałam to zrealizować, a z jakiegoś powodu, albo nie wiem, może na początku roku nawet zaczęliście coś robić, a później e, gdzieś się to rozmyło i, e, i trochę straciliście zapał, motywację, e, jakby straciliście może z oczu ten swój cel, e, swoje marzenie, nad którym tutaj chcieliście pracować w tym roku albo w najbliższym czasie. Um, I no wygląda mi na to, że po prostu zaczniecie, jakby wrócicie albo zabierzecie się po prostu um, do roboty w związku z jakimś ważnym dla siebie projektem, tak? W związku z jakimś bardzo ważnym dla siebie tematem. Um, czymś, co um, no jest takim spełnieniem marzenia, ale to jest jakoś związane też z tym, kim jesteście, tak? Więc to nie jest tylko takie marzenie, że pojadę sobie na wakacje, tylko bardziej pod takim kątem, co ja chcę ze sobą zrobić w tym życiu, jakby kim chcę być, co chcę stworzyć takiego w tym życiu, tak? Jakby co chcę osiągnąć jako, no, jako ja, jako, wiecie, człowiek w tym życiu swoim. Co chcę sobą reprezentować. Coś takiego, wiecie, głębszego, nie? Nie tylko właśnie takie marzenie, że sobie gdzieś tam pojadę na wakacje, czy kupię auto, czy coś takich rzeczy. Ok, dalej mamy kartę Rycerz Kielichów, czwórka kielichów, mm, karta Siła. Hmm. Trochę mam takie wrażenie, jakbyście albo rozpraszali się czymś niepotrzebnie, albo jeżeli to jest może jakaś blokada, może zastanawiacie się, dlaczego coś wam nie idzie, dlaczego nie możecie tego swojego celu osiągnąć, albo dlaczego nie możecie zacząć em, pracy w tym kierunku, to tak jakbyście po prostu skupiali swoją uwagę nie nad tym, co jest istotne, jakbyście może też próbowali być kimś innym, a do realizacji tego marzenia, żeby stać się sobą, czy, czy być jakąś nową wersją siebie, no to pomijacie ten element właśnie bycia, się, bycia sobą. Także tutaj jest istotne to, żebyście poszukali to, co jest wasze, więc może jakiś twój sposób e, pisania, nie wiem, książki, jeżeli chcesz książkę napisać, twój sposób wypowiadania się, jakiś twój sposób robienia tego, z czego chcesz być, wiesz, znany czy znana. E, zamiast próbować robić coś tak jak jakiś wzór, ktoś na kogo patrzycie, ktoś do kogo się porównujecie. Tak? Czyli zamiast porównywać się do kogoś, poszukajcie tego, co jest wasze, tak? Poszukajcie tego, co jest dla was autentyczne, że to jest to, co ten fundament, na którym zbudujecie tą nową wersję siebie. Nie przez porównywanie się do kogoś, nie przez robienie tego tak, jak inni to robią. Mhm. Karta papież dalej, szóstka monet i piątka buław. I trochę też tak jakbyście może się skupiali bardziej na tym, um, na jakichś um, takich drobnych rzeczach, bardziej um, technicznych, chociaż no, zależy co robicie, nie? Ale tak jakbyście się skupiali po prostu na tym, co jest mniej istotne, zamiast na tym, co jest najbardziej istotne. Mm, dla przykładu, jeżeli ktoś zakłada jakiś biznes, no to na to, żeby firmę rozwinąć, no to różne elementy wchodzą, tak? I często ludzie popadają w taką pułapkę, że na przykład wiecie, odpisują na jakieś maile, które są nieistotne biznesowo, albo wrzucają jakieś posty ciągle na, nie wiem, Instagrama, na jakieś inne media społecznościowe. Skupiają się na tym, żeby te posty były ładnie zrobione, żeby muzyka była fajna, żeby, wiecie, kolorki były ważne, na tym, żeby, nie wiem, strona internetowa wyglądała piękniej, żeby logo było, wiecie, idealne i tak dalej.
I tak jakby idą po prostu, jakby nic z tych rzeczy tak naprawdę nie posuwa biznesu do przodu, tak? Żadna z tych rzeczy nie jest tak naprawdę istotna, tak? Żadna z tych rzeczy nie zarabia pieniędzy. Um, a no w biznesie chodzi o to, żeby no, zarabiać pieniądze, tak? Firma ma zarabiać. Oczywiście, żeby dawać jakąś wartość, e, no ale to jest jakby wyznacznikiem firmy, tak? Że firma się rozwija. E, a takie jakieś drobne rzeczy no nie posuwają tego biznesu do przodu. I to może być w waszym przypadku, nawet jeżeli chcecie, nie wiem, nad swoją figurą popracować, nad swoim zdrowiem, to często właśnie robimy takie rzeczy, które tak naprawdę wydaje nam się, że robimy coś, co posuwa nas do przodu, a tak naprawdę to są rzeczy, które nie mają wiel- większego wpływu, tak? Że to są jakieś pierdoły, które mogą być, wiecie, jakby wszystko szło dobrze, no to wtedy można to zrobić na końcu i, e, i trochę to podciągnie efekty, ale coś, co nie jest rdzeniem jakby e, działania w tym momencie, tak? Coś, co nie jest jakby niezbędne do tego, żeby ten swój cel osiągnąć. Um, więc ważne, żebyście po prostu zatrzymali się na chwilę i po pierwsze właśnie zastanowili się, co jest moją autentyczną taką cechą, czymś jakby, no bo jeżeli chcecie coś nowego zbudować, jakby siebie jakoś na nowo, czy jakąś firmę, czy swoją, nie wiem, markę, czy mm, nie wiem, nawet nową jakąś relację, no to ty najpierw musisz być sobą, tak? Nie możesz wejść w relację udając kogoś i próbować zbudować szczęśliwy związek, no bo nie ma ciebie w tym związku, tak? Tylko w tym związku jest jakaś figurka, jakaś marionetka, którą udajesz. Więc to na dłuższą metę nie będzie działało, no bo jak długo wytrzymasz udając kogoś, kim nie jesteś, tak? To raz, a dwa, no jak bardzo możesz być szczęśliwy, jeżeli nie jesteś sobą, tylko tworzysz coś po prostu na, na jakichś fałszywych, na jakiejś iluzji, tak? Na jakichś fałszywych założeniach. Więc pierwsze to jest właśnie takie zwrócenie, jakby wsłuchanie się najpierw w siebie, co jest tym moim autentycznym, autentycznym ja, taką cechą, którą tylko ja mam, jakimś sposobem mówienia, nie wiem, zachowywania się, który tylko ja mam, tak? Który tylko ja mogę dać ludziom. Hmm. Jakiś sposób właśnie, w którym mogę się czymś podzielić swoim, który jest tylko twój. A drugie, no to właśnie takie ustalenie też priorytetów, co tak naprawdę jest takim działaniem, który, które zabierze mnie do miejsca, wiecie, z miejsca A do miejsca B.
Żeby odciąć jakieś takie mm, bzdety, które po drodze <laughs> właśnie robimy często, a tak naprawdę nie przekładają się kompletnie. Wydaje nam się, że to coś daje, ale zobaczcie po prostu, czy, czy rzeczywiście macie namacalne efekty tego, co robicie. Czy nawet jeżeli to jest, wiecie, nauka jakiegoś nowego um, zawodu, jeżeli chcecie się o awans postarać, to pogadajcie z szefem, czy to, co robicie, naprawdę jest tym, co wam ten awans, awans zagwarantuje. Czy może, wiecie, bo może będziecie skupiali się na um, uczeniu się jakiegoś programu nowego, a okaże się, że w sumie szef potrzebuje kogoś, kto będzie miał jakieś, wiecie, soft skille rozwinięte, czy jakieś inne umiejętności, które, na, na które, wiecie, on zwraca uwagę i których potrzebuje u osoby na wyższym stanowisku. E, więc czasami właśnie wydaje nam się, że robimy coś, co jest ważne i istotne, a wcale takie nie jest. Więc żeby nie wpadać w jakieś ślepe uliczki, zapytajcie się sami siebie, nie wiem, z kim tam wchodzicie tutaj w jakieś interakcje. Sprawdźcie po prostu, czy rzeczywiście ta droga, którą idziecie, jest tą drogą, która, która doprowadzi Was do celu. Mhm, dalej mamy kartę Koło Fortuny, <clears throat> paź monet, ósemka monet i tutaj jeszcze mamy <laughs> piątka mieczy. Okej, tutaj jeszcze wieża. Okej, więc jeżeli chodzi o kwiecień ogólnie, to wygląda na to, że rzeczywiście coś Wam tutaj wstrząśnie w tym miesiącu. Um, ale koniec końców przyniesie pozytywne efekty, tak? Bo no wiecie, jak nagle robisz coś od kilku miesięcy i nagle ktoś ci powie, czy zdasz sobie sprawę, że okej, nie tędy droga, no to można się wkurzyć, tak? <laughs> To, to jest taki wstrząsający moment. No ale z drugiej strony lepiej, wiecie, późno niż wcale. Albo lepiej późno niż jeszcze później, niż wiecie, jeszcze więcej czasu stracić i w ogóle nie, nie osiągnąć efektów, na które liczycie i o które się tutaj staracie. Więc możecie troszeczkę czuć się tacy w którymś momencie tacy zagubieni i takie ojej, to ja już w ogóle nie wiem, o co tutaj chodzi i że no jak, przecież myślałam, że to tędy mam iść, a się okazuje, że nie, że w ogóle jak to jest możliwe. E, ale no, no jest możliwe. <laughs> No jak się po prostu nie sprawdziło wcześniej, no to, no to tak jest. Dużo osób tak robi, ja też, więc nie, nie ma co się nawet, wiecie, <laughs> wkurzać, obwiniać, po prostu tak czasami jest, że się gdzieś tam zagalopujemy i, i, i zapominamy sprawdzać regularnie, czy to aby na pewno, czy na pewno jesteśmy na dobrym szlaku. Mm, ale to, co widzę, no to właśnie na pewno taka korekta i na pewno wyjdzie Wam to na dobre i może oczywiście będziecie musieli troszeczkę więcej pracy włożyć, tak żeby nadrobić ten stracony jakby odcinek, ale koniec końców wyjdzie Wam to na dobre. Jakby wrócicie na właściwą ścieżkę i um, na tą drogę, która zaprowadzi Was do, no, do tego sukcesu, tak, do którego chcecie iść. Więc troszeczkę taki miesiąc mm, Korygujący. Ok. Z kart emocji mamy kartę Triumf. Ok. Napięcie. Mhm. Przygnębienie. Widzicie, ale nie stracicie jakby um, oczu z tego celu, do którego dążycie. I nawet będziecie mieli wrażenie, że okej, no możecie się wkurzyć, może będziecie trochę tacy zdemotywowani przez chwilkę, e, ale zobaczycie, że to będzie na takiej zasadzie, jakby taka żarówka wam się zaświeciła. E, no bo krążyliście gdzieś, krążyliście w ogóle nie w tym kierunku, co trzeba, robiliście coś i nic nie działało i okej, może szkoda czasu, ale zaświeci wam się po prostu żarówka, bo zrozumiecie, że okej, teraz jestem na dobrej drodze, więc teraz jestem tak naprawdę bliżej tego sukcesu, do którego dążę. Więc koniec końców na dobre tylko i wyłącznie wam to wyjdzie. Mhm. Radość, podniecenie i co to? <laughs> I rozkosz, proszę bardzo. Widzicie? Super, fajna energia. Mm, to co tu jeszcze? Nie wiem, czy z tych? Dobra, niech będzie z tych kart. Um, jakąś kartę porady. Właśnie, patrzcie, jak powstać jak Feniks e, z popiołu. I tutaj my mamy kartę odwaga. Okej, więc z tą odwagą, no właśnie, że odwaga jest potrzebna do tego, żeby, żeby sprawdzić, gdzie jestem, tak? Żeby skonfrontować się z, z prawdą, bo czasami jak się, jak się to zrobi, no to naprawdę nagle się okazuje, że z tej wieży, którą sobie zbudowaliśmy, to spadamy na dziób na ziemię, bo się okazuje, że to po prostu nie ta wieża, na którą, na którą mieliśmy budować, albo nie w tym miejscu, w którym mieliśmy ją budować, więc no, trzeba odwagi do tego, żeby nie żyć w iluzji dłużej. No ale tak jak mówię, no, im, im szybciej, tym lepiej. I co tutaj jeszcze mamy? Wewnętrzne dziecko. Więc jeżeli... Aha, i tutaj mieliśmy jeszcze kartę miłość do siebie. No właśnie, bo mogą się jeszcze pojawiać e, te takie jakieś wyrzuty sumienia, takie obwinianie siebie, to odpuśćcie sobie to, po prostu nie ma sensu. Gdybyście wiedzieli, jak zrobić to lepiej, jak zrobić to wcześniej, jak zrobić to szybciej, to po prostu byście to zrobili. A że nie wiedzieliście, no to po prostu, wiecie, metoda prób i błędów i to jest zupełnie normalne, tak się ludzie uczą, tak to działa i gdybyście, prawdopodobnie gdybyście się nie zagalopowali tak daleko, to, to nigdy byście nie doszli do tego momentu, bo wtedy i tak nie wiedzieliście, co zrobić, więc jedyną opcją wtedy, którą mogliście zrobić inaczej, byłoby nic nie robienie, więc wtedy byście nawet nie ruszyli z miejsca, więc dobrze, że poszliście. E, takie korekty co jakiś czas się pojawiają i, i nie ma co sobie, wiecie, w, wyrzucać czegokolwiek. Okej, dobra, to by było tyle na dzisiaj. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Życzę Wam miłego miesiąca, trzymam za Was kciuki, wszystkiego dobrego i do usłyszenia niedługo.